Podczas jednego z obiadów, ponieważ no nie było zorganizowanego takiego żywienia wojska, tylko każdy to, co takie zdobyczne było, to chodził do Polaków i gotowali. Był, przyszedł taki nowy porucznik i, i jeden z nich powiedział, że to bardzo porządny chłop, to jest nasz literat, yy, tam pułkowy czy, czy jednostki i tak dalej.
Czyli to wyglądało tak, że oni trzymali żywy inwentarz, a Polacy gotowali dla nich.
A Polacy żywy nie, ubity. Tak, tak na przykład gęsi to całą przyczepę mieli taką dużą i, i, i było siatką przykryte, to taki mróz był i, i, i ten.
Ubity.
No i poza tym w ogóle takim pieniądzem w tym okresie to był spirytus. I jak na, na ulicy Długiej był y, taki Gerdel czy Matecki, y, wytwórnię koniaków miał, no to oni kiedyś przynieśli, nalali szklankę, to pamiętam, splunął, mówi, co to za nie, Niemcy za świństwo piją, ten, ten oficer nasz. I no później się okazało, że to potomkowie byli jakichś takich zesłańców naszych, z tych, z tych powstań jakichś tam styczniowych, listopadowych, bo, bo, bo te polskie nazwiska mieli i, i jednak tam kaleczyli, ale po polsku mówili. I jak wyjeżdżali, to, to taka, taka beczka metalowa była spirytusu. I do matki mówili, to za wszystkie pieniądze ten spirytus. Mówi, to jak pani naleje tam butelki tego, to do kogo pani się zwróci, to jedzenie za to przyniesie. No i, i, i rzeczywiście tak było.